Mr. Green, Mr. Green, where will he take you today?
Jest z nami Kamil Waluś w przerwie przed... Nie chowaj się przed kamerą. W przerwie przed finałem 3. Witam Ciebie przede wszystkim i powiedz, mieliśmy obiecaną taką rozmowę po ostatniej gali z Oli Thompsonem. Co się dzieje u Ciebie? Zaszyłeś się w rodzinnym Augustowie.
Cześć, witam wszystkich. No tak, zaszyłem się trochę, do nikogo się nie odzywałem praktycznie, także z tego miejsca chciałbym przeprosić swój team PJ Promotion, bo totalnie odizolowałem się, z nikim nie miałem kontaktu. Musiałem poukładać dużo spraw w głowie, co dalej, jak dalej, co i jak.
No i co dalej w takim razie?
No, wracam do Warszawy i będę jeszcze ciężej trenował jak do tej pory. No, jestem taki, dostałem zimny kubeł wody na głowę. Przejąłem się strasznie tą przegraną i mam nadzieję, że tylko i wyłącznie wyjdzie mi na plus. A teraz na każdym treningu będę dawał z siebie 200%, będę mówił do trenerów, żeby jechali po mnie, nie będzie żadnego masturbowania się na treningach.
A było? <laughs> Nie, dobra, ten wątek pomijam, wiem, o co chodzi.
No nie, ale
Po prostu nie ma taryfy ulgowej, no.
tak jest.
Natomiast co sobie wiesz, jeżeli chodzi o takie przemyślenie Oliego Thompsona, no mocny zawodnik, pokazał to, więc jakby twoje przemyślenia, tak, po tej walce? O Olim, o pojedynku.
Znaczy, to jest tak, tą walkę akurat przegrałem i przegrałem to dosyć wyraźnie, ale tak, jest jak najbardziej w moim zasięgu.
A sądzisz, że jest w twoim zasięgu, czy to po prostu nie ten no, czy to nie ta noc?
Wierzę, że w stójce tą walkę bym wygrał. Nawet na zmęczeniu w drugiej rundzie coś tam go wtrafiłem. On mówił po walce, że odczuł to, dlatego znowu schodził do parteru. No niestety ring, nie można było obronić tego obalenia. Piekielnie silny, rzucił mną jak workiem ziemniaków. Tą walkę przegrałem wyraźnie, jak najbardziej, ale on jest jak najbardziej dla mnie w zasięgu i myślę, że mógłbym go pokonać. Jest dużo do poprawy, na pewno zapasy, na pewno kontrola z dołu, aczkolwiek dużo robiłem, tylko niestety dostanie się kilka mocnych ciosów, to już jest inne myślenie, inne wszystko. To nie mój dzień, to nie był mój dzień i teraz będę starał się przygotować jeszcze lepiej, wszystko popoprawiać.
A czy w Augustowie, poza tym, że miałeś swoje przemyślenia, to coś robiłeś tak na sportowo, czy totalnie też się odłączyłeś?
Nie, trenowałem, tylko trenowałem no bardzo, bardzo lekko, tak? Jeden trening dziennie, na luzie, lejtowo, bez żadnej spinki. Też musiałem odpocząć psychicznie, bo do walki przygotowywałem się około 5 miesięcy. Powodzenia mi.
I jak już jesteśmy przy tym właśnie, Arbi wychodził, to co możesz powiedzieć o jego walce z Tomaszem Zawadzkim, jak to przewidujesz? Zaraz zobaczymy, czy masz talent do stawiania na walki, bukmacherski talent.
Dla mnie to jest trochę ciężka walka do typowania, bo Tomka Zawadzkiego znam dosyć długo. Jesteśmy, no, kolegujemy się miasto w miasto, tak. Z Arbiem natomiast trenujemy razem. Też darzę go z wielką sympatią i po prostu liczę, że chłopaki dadzą bardzo dobrą walkę. Wierzę, że Arbi w parterze jest mocniejszy od Tomka, ale w stójce myślę, że Tomek jest piekielnie szybki i zobaczymy, jak to będzie.
Dobra.
Nie chcę typować, bo i Tomka bardzo lubię, i Arbiego. Niech dadzą dobrą walkę bez kontuzji i niech wygra lepszy.
Dobrze, w takim razie bardzo Ci dziękuję i co? Pędzimy, nie?
Pędzimy.
Dzięki.